Cześć, witam na kolejnym filmie. Pogoda za oknem ładna, także zmieniamy trochę otoczenie. A oto pad, który niedawno zakupiłem i do mnie dotarł. Z tego co wiem, nie był w sprzedaży, był rozdawany na PlayStation Awards dwa tysiące dziewiętnaście. Równocześnie była to dwudziesta piąta rocznica marki PlayStation i przybył do mnie oto w takiej torebce prezentowej. W środku znajduje się takie oto pudełko czarne ze złotymi wstawkami i białymi napisami. Oczywiście wersja japońska. Z tego co widzę, było to trzeciego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. I co my tu mamy w środku? A w środku mamy pada. Pada do PlayStation cztery, DualShock cztery z taką grafiką na touchpadzie dwadzieścia pięć. Pudełko <clears throat> w wersji japońskiej. Napisy również po japońsku. Z tego co widzę, pad nie był blistrowany, więc możemy go sobie wyjąć. I tak oto wygląda padzik. Zaraz go otworzymy. Pad fabrycznie nowy. Tutaj ma jeszcze taką grafikę. Kółko, trójkąt, kwadrat i krzyżyk. Z tyłu na padzie nie ma nic. Fabryczna nówka. Bardzo fajny gadżet do kolekcji. Ale z tego co wiem, powinny, powinien tu być jeszcze jakiś chyba certyfikat. Tak, jest to certyfikat not for sale, czyli pad nie był sprzedawany, był rozdawany. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o takich specjalnych wersjach nie do sprzedaży. Do usłyszenia, cześć.